Witam Państwa na moim kanale Psychosztuka, mówi Daniel Jerzy Żyżniewski i chcę Państwu dziś powiedzieć, że życie na wysokich obrotach układu nerwowego może być fantastyczne, ale może również być dramatyczne. Zarówno wtedy, gdy dążymy do wspaniałości, jak i wtedy, gdy pogrążamy się w beznadziejności, ryzykujemy poważną konsekwencję. Chodzi o to, że przestajemy umieć odróżniać to, co jest ważne, od tego, co jest nieważne, jak również przestajemy umieć orientować się w tym, co jest o nas, a co o nas nie jest. Mówię o tym więcej w najnowszym odcinku mojego podcastu Książka nie do poduszki. Tym razem jest to książka zatytułowana Jak powstają emocje? Sekretne życie mózgu Lizy Feldman-Barrett. Zapraszam.